Witajcie, tu Johnny z Pracowni Gitar. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o wspaniałym instrumencie, jakim jest Hofner 175, który trafił do nas na pełną renowację oraz delikatną modyfikację, tak aby był w pełni użytkowy i maksymalnie wygodny. Hofner dedykowany jest do działań studyjnych. Prawdopodobnie też będzie występował gdzieś na scenie, więc musieliśmy dołożyć wszelkich starań, aby setup, tak samo jak elektronika, były w pełni sprawne i spełniały oczekiwania naszego klienta. Na dobry początek, jak zwykle, usuwamy struny, zabezpieczając instrument przed ewentualnymi uszkodzeniami. Oczywiście w międzyczasie zawsze staram się czyścić gitarę maksymalnie ile się da. Na dobry początek w tym modelu odkręciliśmy sobie gryf. Jak zwykle stopa niepomalowana, a ciekawostką jest to, że w środku znalazł się kawałek tego winylu imitującego skórę. Tu, jak widać, postanowiliśmy przeprowadzić renowację kluczy, gdyż tak unikatowych kluczy nie da się dostać za bardzo nigdzie. Ale klucze były też w bardzo dobrym stanie, więc dołożyliśmy wszelkich starań, żeby doprowadzić je do pełnej używalności. Na szczęście inżynierowie projektujący te klucze pomyśleli o tym, że trzeba będzie kiedyś je odświeżyć, więc cały system otwierania ich i doprowadzania do pełnej świetności był możliwy. Oczywiście klucze też na końcu wyczyściliśmy, ładnie się błyszczały, przykręcone z powrotem, jak widać, na gryf. Oczywiście teraz robimy zdejmowanie pomiarów i regulację gryfu, żeby przygotować go do szlifu. Na innych filmikach na naszym kanale możecie obejrzeć sobie, jak wygląda dokładnie szlif progów. I tam też będziecie mogli zobaczyć i usłyszeć prawdopodobnie, jak i dlaczego przeprowadzamy większość zabiegów.
Zabieg wymagający chyba najwięcej precyzji to koronowanie, gdzie musimy zdjąć idealnie odpowiednią ilość materiału z każdego progu. No i oczywiście jak zwykle na koniec polerowanie i generalne olejowanie podstrunnicy. W starych instrumentach często ta podstrunnica wymaga dużo czułości. W tym wypadku po prostu po czyszczeniu całym i polerowaniu nakładaliśmy kilka razy olej. Tu widzimy elektronikę w bardzo dobrym stanie i kondycji. Wymagała głównie wyczyszczenia i konserwacji. Na załączonym obrazku widać, że usunęliśmy jeden z pick-upów, który oczywiście trafił do pokrowca razem z gitarą. Został tymczasowo usunięty z wymagań czysto technicznych zaproponowanych przez użytkownika instrumentu. Tu usunęliśmy oczywiście elektronikę na bok, czyszczenie całego instrumentu. Czyszczenie tej powłoki winylowej było bardzo wymagające, ponieważ ta faktura skóry bardzo mocno była pobrudzona w wgłębieniach. No ale zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby instrument dostał nową młodość. Bardzo ciekawy montaż mostka stałego. Postanowiliśmy nie modyfikować nic w tym wypadku, ponieważ chcieliśmy zachować maksymalną oryginalność konstrukcji instrumentu, ale przy tremolo, które jest zainstalowane w tym instrumencie, musieliśmy jednak podjąć kilka działań takich modyfikujących. Przy wajsze zamontowaliśmy mosiężną obręcz, która miała za zadanie blokowanie mostu troszeczkę wcześniej, ponieważ otwór, który tam został zaproponowany przez producenta, był zbyt szeroki i niestety wajcha wylatywała za daleko, co powodowało to, że instrument był niemożliwy do ustawienia i regularnie się rozstrajał. Jak widać po wyczyszczeniu wszystkich elementów i zamontowaniu ich, klasycznie robimy ten finalny setup. Tu zamontowaliśmy sobie struny firmy D'Addario XS. Nie był to instrument najprostszy do ustawienia, no ale Andrzej użył wszystkich swoich umiejętności i wiedzy, aby doprowadzić go do pełnej grywalności.
Tu na załączonych obrazkach możemy sobie obejrzeć, jak instrument mniej więcej wyglądał na koniec prac. Bardzo ciekawy instrument, bardzo ciekawie brzmiący. Mam nadzieję, że kiedyś będziemy mogli wam pokazać jakiś utwór albo numer muzyczny, w którym ten instrument gra. Dziękuję wam serdecznie i zapraszam na następny odcinek Pracownia Gitar.